Cześć, dzień dobry, z tej strony Monika. Zapraszam na czwartkowy trening.
Hej wszystkim, dzień dobry, dzień doberek. Dzisiaj jest sobota i stwierdziłam, że coś tam sobie nagram, bo w sumie już dawno nic nie nagrywałam, a jak nagrywałam, to zapominałam tego zmontować. Stwierdzam, że chyba mam słomiany zapał do tego wszystkiego i no chciałabym to zmienić, więc może nagranie takiego zwykłego vloga, gdzie Wam pokażę też kosmetyki, które zamówiłam. Może mi coś da i da mi motywację do tego, żeby więcej nagrywać. Ja jeszcze jestem bez makijażu, zaraz właśnie sobie przygotowałam tu lusterko i kosmetyczkę i zaraz Wam się pokażę w makijażu. I też ścięłam włosy, bo miałam w sumie dotąd chyba. 15 cm sobie poszło, no ale to tak przed wakacje, wiecie, jest o wiele lżej z takimi krótkimi włosami. Właśnie dlatego kupiłam nowe kosmetyki, bo już mi się wszystko kończy. Między innymi ten podkład. On mi się najlepiej ostatnio sprawdza, więc tak, jest to Rimmel Matte Perfection. Ja mam 10 Light Porcelain. Ten korektor też jest spoko, ale jakoś tak kolor mi nie przypasował zbytnio. To jest ten... No właśnie. To jest ten z Maybelline, taki z gąbeczką. Stary, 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 ulubiony. <laughs> To jest ten z tej Matte Rimmela. I on jest taki w sumie, że mogę zawsze na niego liczyć. Rzęsy. Ostatnio poszłam do pracy. <laughs> Do pracy poszłam i miałam wszystko pomalowane razem z brwiami i zapomniałam użyć maskary. <laughs> Dopiero się skapnęłam gdzieś 2 godziny po rozpoczęciu pracy w łazience i popatrzyłam w lusterko i tak patrzę, a tu nie ma tuszu na rzęsach. Kupiłam kosmetyki w Cocolicie, bo już mi się dużo pokończyło, ale niestety to coś przemaka, więc będę musiała to szybko chyba ratować. W ogóle strasznie dużo nowych osób przybyło, więc cześć. Jestem Agnieszka. Sobie nagrywam czasem coś na tym kanale już w sumie od 4 lat. Coś tam zazwyczaj wrzucam na tego YouTube'a. Ostatnio, właśnie rok temu nagrałam ten mój najbardziej sławny, że tak powiem, film <laughs> z lumpeksu, po czym ja się strasznie przeraziłam tym wszystkim i nie miałam chyba filmu pół roku. <laughs> Tak, to ja właśnie. I teraz Wam pokażę kosmetyki z Cocolity. Więc tu mam paczkę z Cocolity, jak widzicie, coś tutaj przeciekło. I tak, mam nożyczki.
O Jezus. To jest mydło w ogóle o zapachu figa z Joop. I to są te naturalne mydła fajne, które no, u mnie się sprawdzają, bo nie mam na nie uczulenia, więc to jest spoko. To jest 500 ml, więc na długo starcza. Właśnie ostatnio mi starczyło chyba na 3 miesiące. No wiadomo, że to nie ja sama używam też, więc spoko. Właśnie muszę sobie dolać do tego wcześniejszego, bo wcześniej kupiłam butelkę zwykłą, a tutaj kupiłam ten dopełniacz, tam wypełniacz, nie wiem jak to się nazywa, ale się wylało w pudełku, więc muszę to wrzucić szybko gdzieś, żeby to się nie rozwaliło całkiem. Nowa gąbeczka, nie wiem z jakiej firmy, podlinkuję wam wszystko z Ibry, podobno tam na Cocolicie miały dobre opinie, więc zobaczymy. Ja lubię te gąbeczki takie z ściętym jakby czubkiem, bo wtedy jest łatwiej nakładać podkład, korektor czy tam co chcecie. No i tak zwykła gąbeczka. O, no i to jest ten krem z RESIBO, nawilżający, 100% wegański. O, to się tak otwiera. Spoko, nie wiedziałam, że to tak wygląda. Czyli jest osobna buteleczka jeszcze. No i wygląda sam krem tak. Ok, kolejną rzeczą jest pomada do brwi. Ja kupiłam coś takiego, nie wiem czy to jest dobre, czy niedobre, ale chcę to wypróbować. Nigdy nie miałam w sumie pomady do brwi. No myślę, że mi się sprawdzi. Mam nadzieję, że jest dobry kolor, bo w sumie wybierałam tak, wiecie, przez internet jest trudno wybrać kolory. W miarę będzie ok. Jest taki grafitowo-brązowy, więc myślę, że spoko. No i ja w sumie nigdy nie używałam pomady, więc zobaczymy jak to będzie z tym nakładaniem. Następną rzeczą jest coś, to jest mokre. <laughs> Znowu. A, jest, wiem co to jest. Mój stary, dobry, ulubiony puder z Rimmela Stay Matte i to jest kolor transparent. O, następna rzecz to jest coś, co będę chciała na pewno wypróbować. Jest to korektor z L'Oreala. To jest podobno jakiś super sztos i w ogóle wszyscy go uwielbiają. Ja wzięłam Ivory 322 i ono jest super podobno kryjący, w ogóle super wygląda na dzień i w ogóle wszystko pokrywa, także no na pewno jestem bardzo ciekawa, jak to będzie w ogóle się sprawdzać. Następną rzeczą jest hydrolat kwiat lipy i ja wzięłam go, bo ja uwielbiam takie spraye, które można się na przykład po demakijażu spryskać, bo to jest właśnie takie fajne odświeżenie i taki, czujecie taki relaks na twarzy wręcz. Następną rzeczą będzie podkład i jest to podkład z Bourjois. Ja nigdy nie miałam tych podkładów sławnych, raz, dwa, trzy, coś tam. <laughs> Ale właśnie chciałam wypróbować coś Bourjois i też Agasawa to polecała, a ja zawsze mi się sprawdzają rzeczy, które ona poleca, więc byłam ciekawa, co to będzie. I ja wzięłam kolor 110 Light Vanilla. Też mam nadzieję, że trafiłam z kolorem, bo nigdy nie miałam nic z Bourjois. O, następną rzeczą jest serum z Nacomi. Chciałam coś, żeby mieć na noc jakieś fajne serum i wzięłam jakieś takie regenerujące. Zobaczymy, jak to będzie działać. O, jestem ciekawa w sumie, takich serum nigdy nie używałam, nie miałam. Zazwyczaj jakiś krem miałam, żeby tak fajnie odżywić. A tu jest właśnie regenerujący, więc zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Także tak to wszystko, co kupiłam. Mam nadzieję, że coś Coś mi się z tego sprawdzi. Teraz ja robię sobie naleśniczki na obiad, bo wczoraj w sumie jadłam i mam już przygotowane ciasto. Dorobiłam sobie jeszcze tylko tutaj sera, bo ja zawsze mieszam z mlekiem. No i tu się już zaczyna robić. No i w ogóle się okazało, że jednak jadę na rower po południu, więc się cieszę, bo jedziemy nad wodę. Na pewno biorę aparat, bo pewnie ładne widoczki tam będą, także coś tam zawsze nagram. Ja rano, jak widzieliście, już poćwiczyłam trochę, ale to był trening tylko na brzuch, więc teraz będą w użyciu nogi na <laughs> szczęście, więc zawsze coś. O, jest, udało się. I naleśniczki gotowe, także idę sobie zjeść. Okej, więc ja już się zbieram na rower i biorę plecak i tylko muszę tą bestię wyciągnąć z bloku.
O Boże. Chyba fajnie to wyszło.